Witam, panie, i o zdrowie pytam. Pykniemy se dziś A T S a. Mam takąś trasę rozpoczętą. Trzeba ją dokończyć. Dowieźć towar. A towar, kurwa, Rafi jaki ma to? Jakiś kombajn, panie, albo coś. Tak mi się wydaje, nie? Oversize load, proszę bardzo. Czyli duży ładunek mamy. No i co? Odpalam na i ja lecim, ale już nie na Szczecin. Jak my lecimy. No, powinniśmy to ominąć, ale krótko mówiąc, mam to gdzieś. Nie ma, chłopaki. Kurwa, mandata mi za to dali. Brak świateł, aha. Taki błąd. No co jest? Świateł nie mam, ty. Stań mi. Te teraz będą chyba długie też, nie? Wypadł z tym. Tak, czyli te wyłączę. Kurwa, co, jadą za mną? Teraz jest okej. Teraz są długie, teraz okej. Dobra. Mam najmniej podokupowanych dodatków, ale zamierzam to zmienić. Zresztą przecież to jest ta sama gra de facto, no to z A T S, E T S, tak. Też ten tu fajnie wygląda. W to wiadomo, mniej się bawiłem. W E T S-a to mam podokupowane wszystkiego. Ale nieważne, nie o tym. Zróbmy trasę. O ja pierdzielę, nie to. <laughs> Dobra, sorry. Chciałem zobaczyć to.
A włączyłem e, ręczny. Szkoda, że radyjka nie można włączyć. To zaraz srajdub się dopierdzieli. Ogólnie w zasadzie to
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
mógłby się dopierdzielić, mnie to mało obchodzi. Dobra. Ty, tu też jakieś cyrki? Patrz, wszędzie nam kłody pod nogi rzucają. Gdzieśmy tylko jechali jakoś naokoło. Ale kurwa, dla chcącego nic trudnego. Jakiej tam kolizji tam. No dobra, trochę oszukuję. Czekaj, to do A T S-a teraz chyba wyszły jakieś nowe dodatki, tak? Że tam Vipera dali czy coś? Ciężarówkę też chyba, kurde, Dodge? Nie wiem, coś gdzieś czytałem. Więc największy jest zadowolenie, że na PlayStation pięć i Xboxy X i S wszedł E T S dwa. No i co dobre, i A T S i E T S działają w V R-ze. Bardzo przyjemnie się gra.
Trzymaj się lewej strony.
Range Rover chyba, panie, nie? Aj, tu już bieg mi się skończył. Oj, tu wsteczny. Już chyba na maksa. Czego on mi piszczy? Patrz, ja tu to on, to co za wieśniak. Dobra, ale tu mamy trzy pasy.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
No i tak jedziemy, ta, jedziemy tu.
Skręć w prawo.
Ciężarówką przez Amerykę. <laughs> Kurwa, co tu tam za flagi machają się? A, dobra, to te do. Ewes, tak, to jest kombajn.
Kurczę, zmiana grafiki, podbite te na czterysta i tam chyba miałem dwieście wtedy ustawione. Jeszcze teraz czterysta jest na maksa. Pięknie, zresztą wtedy też się wszystko bardzo dobrze prezentowało, ale jednak trzy tysiące osiemdziesiąt zwykły, a pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti to różnica jest. Oj, zabujało mnie coś, kurde, aż kierownica. Ale idziemy, proszę, kurwa, po pierwsze miejsce. Kurczę, dawno temu pamiętam, film był, kurwa, on chyba z osiemdziesiątego drugiego roku, ten konwój z tamtymi tirami. Nie pamiętam, co tam było, to w Stanach się działo. Pamiętam, wtedy w podstawówce byłem. Kurwa, rzadko jakie filmy leciały. Normalne wtedy. Ten puścili jedyny, kurwa, mamuśka mi się wtedy kazała tabliczkę mnożenia uczyć. No ja pierdolę. Oczywiście film był z osiemdziesiątego drugiego, ja nie oglądałem go w osiemdziesiątym drugim, nie wiem, to był gdzieś osiemdziesiąty szósty, siódmy. Czasy komuny. Gówno wtedy w tej telewizji było. Kurwa, ja tego nie oglądałem. Na drugi dzień przyszłem do szkoły. Wszyscy się podniecali tym filmem. Kurwa, przez całą, przez cały dzień. A ja tylko ich słuchałem, kurwa. Tak było. Oczywiście po latach oglądałem ten film, ale szczerze mówiąc już z tym Kristoffersonem chyba, czy jak on ma, on już nie żyje, gość. Kurwa, czego ty chcesz? Co to mi to pyka? Jak w samolocie w M S F S dwadzieścia cztery, kurwa. To chodzi tu o ograniczenie? Wcześniej tak bym do tego nie stosował. To co mnie to... Patrz, jedzie Fordem, Mustangiem, kurde, i się tak wlecze. Przed nim też Ford. Chłopie, to nie zabawa, jedziemy. A będę sobie powoli dokupywał tu dodatki też. Zresztą w E T S-ie też się zatrzymałem na jakichś dodatkach i Też nie wiem, co, co, co mi brakuje. Godzenie naczepa, niby ja. To oho, ale mu wyjechał wariat. No trochę ciężaru wieziemy, nie, nie spojrzałem ile to ton. Ale lecim, panie, tam. Tak to muszę dokupić sobie te tereny, bo te, co ja mam tu wykupione, te dwa chyba dodatki, to krajobrazy de facto takie same. Zawsze jakaś odskocznia do E T S-a. Wiadomo, to jest ta sama firma S C S Software, czeska chyba, nie? Jak się nie mylę. I zobaczcie, jadą tego E T S-a dwójkę, przecież oni wypuścili, nie wiem, to był dwa tysiące dwunasty rok? Po prostu dodałem jakieś rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Dlatego dla mnie to, że Microsoft wypuścił dwa dwadzieścia cztery, kurwa, Flight Simulatora, to jest dla mnie totalnym bździngostwem, nie wiem, kurwa, skokiem na kasę czy czym, bo mam dwa dwadzieścia, kurwa, wydałem na nim kupę kasy, bo samoloty, scenerie i tak dalej. Tego dwa dwadzieścia cztery mam z Game Passa. Jakiś tam samolot już mi se... Nie, ciśnij się. Jakiś samolot sobie jakoś tam, kurwa, wgrałem, przeciągnąłem. Nie wiem tam, bo podobno to miało nie być problemów. Co kupiłeś dwa dwadzieścia, masz dostępne dwa dwadzieścia cztery. Gdzieś czytałem, ale że jak masz dwa dwadzieścia ze Steama, a to masz z Game Passa, to nie będą działać. Później czytałem, że jednak i tak będą działać i wszystko działa. I chuj go wie, o co chodzi. Kupiłem jakiś, jakiś jeden samolot, co miałem zainstalowany w dwa dwadzieścia. Zainstalował mi się w dwa dwadzieścia cztery. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale jakoś to zrobiłem. Mam to gdzieś. Oczywiście będę dalej motał się z tymi, ale tak szczerze mówiąc, odpalam se raz tą, raz tamtą. Nie wiem, dwa dwadzieścia na tą chwilę jest dla mnie lepszą, bardziej kompletną.
Nawet palnę głupotę, nie wiem, może komuś się nie spodobać. Kurwa, mi chyba nawet ładniejsza się wydaje ta dwa dwadzieścia, nie wiem. Może za dużo rzeczy mam podokupowanych i dlatego to jest... Tak to wygląda. Leci jakiś samolot, panie. Ktoś w M S F S-a gra. Ale zamierzam też jeszcze zainstalować X-Plane na dwunastkę, bo mam. Tam już się trochę ciężej lata. Nie jest tak łatwo, bo trzeba wszystko z łapy planować. Ale pogramy, zobaczymy. Kurwa, nawet stolik z tyłu na wódkę jest. Proszę bardzo. A? Kuchenka jakaś czy coś. Ja myślałem, że to za mną się ktoś kurwa ciągnie w lusterku. A to przecież mój kurwa harvester się kurwa odbija. <laughs> Ekstra. Gonimy tego Mustanga. Cabrio. Czuję, że go dojdę. Dwie godziny do celu. Kurde, jak dawno w to nie grałem, a gra się w to bardzo przyjemnie. Polecam każdemu tego A T S-a czy E T S-a. Jak tylko ma kierownicę. O! Złapali kogoś. Bo za, z, za zamierzchłych czasów, jak zaczynałem w E T S-a pykać, nie wiem, to chyba z dwa tysiące szesnasty rok był.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Przez chwilę na klawiaturze, ale to bzdura totalna.
Zjedź w prawo.
Później na padzie, to już dużo lepiej. Później udało mi się zainstalować, znaleźć gdzieś sterownik do jakiejś starej kierownicy mam. No kurde, nie wiem, czy teraz gdzieś jest do kupienia.
Trzymaj się lewej strony.
Od razu jest z pedałami. Tak, kurwa, z pedałami, nie z manipulatorami nożnymi, tylko z pedałami. I kierownica jest Ferrari, kurwa, podłącza się, wszystko się świeci, jest taki bajer. Zanim pamiętam, kupę kasy dawałem. Kurczę, ja gadam przez te słuchawki jak najęty, a mogę mieć trochę mikrofon za głośno, jak coś to sorry. Pierwsze koty za płot. Y no. I mam je do dzisiaj. One działały, pamiętam, właśnie z P C-tem i z PlayStation, z PlayStation trzy.
Zresztą PlayStation trzy też mam do dzisiaj, chociaż akurat te oryginalne, które miałem, to mi padło. Gościu mi raz naprawiał, zrobił, później drugi raz. Trzymał pół roku, nie zrobił. Zabrałem i kupiłem sobie gdzieś do Steama PlayStation, bo ja oryginalnego mam chlebaka. Ale ta kierownica, o której mówiłem przed chwilą, jest bezprzewodowa. Nawet nie wiem, czy już bym do niej znalazł. No ten, co wkładasz do U S B, tak, żeby bezprzewodowo działało to. Nieważne, wiadomo, o co chodzi. Kurczę, puścił jakieś radio, no kurwa, no. Country leci w mordę jeża. No chuj tam, zaraz odpierdolę coś. Może nie w tym odcineczku, w następnym. Muszę tą swoją gałę zmiany biegów poprawić, bo mnie wkurwia, bo się rusza. Gdzie się tam pchasz?
Jedź prosto.
Francuziku. O, czerwone mamy.
Jedź prosto.
Dobra, wiem, wiem. Kurczę, hamulce ma jak jakiś ten. Stanął od razu. Chyba są ustawione te, te, nie tak jak w rzeczywistości. Żeby zahamować, to trochę potrzeba tej drogi, nie? Drogi hamowania. Once on a while. O, tu już się zmieniło. Mamy lasy. Nie wiem, czy tu nawet jakieś nakładki graficzne mam. Może przesiąść przy nich, siedzieć, powgrywać, bo to jakieś aktualizacje, to stare jakieś wtedy nakładki nie pasują. To gra się wywala, to coś nie działa. Kurwa, co on pod górę nie podjedzie mnie? Jak nie, panie.
Trochę się tego ciągnie za mną. <laughs> Hehe. A zestawik sympatyczny. Jest pod górkę, to i będzie z górki. No, tu graficznych żadnych wodotrysków nie mam, widzę, wgranych, bo te drzewa wyglądają rzeczywiście jak z nas. No nie, tam jest akurat, nie wiem, z którego roku, szesnastego czy osiemnastego, nie wiem. Ale drzewa wyglądają jak w E T S z dwa dwanaście. <laughs> Na pewno sobie przy tym przysiądę. U, tutaj jemy tam. Ale tu, tu może być niedobrze, trzeba trochę przyhamować, bo można na boczek się przewrócić. Ile to my tam mamy, panie? O, jesteśmy na miejscu za chwilę. Nie spojrzałem na nazwę miejscowości, do której miałem dojechać.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Nie szkodzi. Ważne, że u celu kasa do przodu. Kurwa, no te hamulce muszę zmienić, bo
Skręć w prawo.
staję w miejscu, naciskam i...
Koniec trasy.
Ty, co ten tu ma? Mitsubishi? Zahaczyłem się o płot? Kurwa, jak? No przecież <laughs> nie mogło być normalnie. To jeszcze jest to. Czego tam pajacu trąbisz?
Zaliczone. E, przepraszam, spieszy mi się, niech się z tym męczę. Ej, doskonale, proszę pana, doskonale. No to taka chwilowa nagrywka. Lajkować, subskrybować, karwastwa mać. I na razie.